Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na Niekosmetycznie u Boogie, czyli oczywiście niekosmetycznych ulubieńców i rzeczy, które mnie ostatnio inspirują, które często używam, które bardzo polubiłam i z którymi chciałabym się z Wami podzielić. E, standardowo dzisiaj e, będzie troszeczkę muzyki, nie będzie filmu, nie będzie książki, troszeczkę kulinarnie podejdziemy do tematu, e, no i zostańcie ze mną, ponieważ na koniec będzie konkurs, ale to już pewnie każdy z Was zauważył w opisie. Także zaczynamy. Słuchajcie, mam dla Was trzy piosenki. Pierwsza piosenka, którą cały czas nucę i to już nie od miesiąca, ale od dwóch, czy nawet od trzech miesięcy, jest to piosenka Drake, Hold On, We Going Home. Bardzo fajna piosenka, zupełnie w moim stylu, coś troszeczkę innego niż Calvin Harris w tym miesiącu. Dam Wam linki na dole, koniecznie posłuchajcie sobie tej piosenki. No i również w tym miesiącu nie mogłoby być inaczej, wiecie, że ja jestem wielką fanką, wręcz idolką Jamesa Arthura. W tym miesiącu piosenka, która mnie zauroczyła, była to piosenka Supposed i oczywiście na dole link, żebyście mogły sobie odsłuchać i koniecznie dajcie mi znać, czy ta piosenka przypadła Wam do gustu, bo tutaj, jeżeli chodzi o moich znajomych, to zdania były podzielone. Jedni wręcz uwielbiają tą piosenkę, drudzy, drudzy powiedzieli, że ta piosenka to taki trochę e, niewypał. Także koniecznie dajcie mi znać, co sądzicie o Jamesie Arthurze i o najnowszej jego piosence Supposed. Okej, muszę przełknąć ślinę, bo dzisiaj jakoś tak mi się dziwnie mówi. E, kolejna piosenka e, razem z teledyskiem, która mnie ostatnio zauroczyła, to piosenka polskiego zespołu e, HAPPYSAD e, i piosenka Mów mi dobrze. E, fantastyczna piosenka, e, zupełnie inny mm, styl muzyczny, zupełnie inny gust muzyczny, jeżeli chodzi o to, co Wam polecam e, w poprzednich miesiącach. E, oczywiście link na dole, będziecie mogli sobie zobaczyć teledysk i również dajcie mi znać, e, co na, tem- na temat tej piosenki myślicie. Jeżeli chodzi o zespół HAPPYSAD, to głównie z tym zespołem dzisiaj będzie związany konkurs, który oczywiście pod koniec moich niekosmetycznych ulubieńców. Także zostańcie ze mną i zachęcam do zobaczenia teledysku i tej piosenki. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejna kategoria. Omijamy w tym miesiącu filmy, ponieważ Bugimiła w ogóle nie miała czasu na oglądanie filmów. Pomijamy w tym miesiącu książki. Z książkami też, słuchajcie, nie ma się czym chwalić, ponieważ kompletnie nie było kiedy przysiąść do czytania książki i aż wstyd się przyznać, że po prostu nawet przed snem e, nie znalazłam chwili, żeby jakąś książkę przeczytać, ale niestety czasem tak bywa. E, natomiast mam dla Was dwie restauracje. Pierwsza restauracja to coś dla fanów super ekstra bul burgerów, burgerów e, z fajnymi dodatkami. Jeżeli jesteście z Londynu, to polecam Wam Patty and Bun, czyli restaurację na Liverpool Street, niedaleko stacji metra Liverpool Station. Wspaniałe miejsce, bardzo klimatyczne, takie właśnie burgerowe, dodatki do wyboru, do koloru, z serem pleśniowym, z rukolą, z ananasem, słuchajcie, z bekonem, z jajkiem, z szynką parmeńską. Także jeżeli jesteście fanami e, takich burgerowni, to polecam Wam e, Patty and Bun. Kolejna, moi drodzy, e, restauracja, kolejna propozycja, e, to bardziej coś takiego take away dla osób zapracowanych, czyli takich jak ja. Polecam Wam bardzo gorąco Wasabi. Jest to sieć takich japońskich takeawayów u nas w Londynie. Wspaniałe jedzenie. Jeżeli lubicie sushi, jeżeli lubicie różnego rodzaju zupy, jeżeli lubicie japońską kuchnię, to Wasabi na pewno Was zachwyci. Bardzo fajnie pakują, jedzenie jest niedrogie. No i ja preferuję zazwyczaj te takie hot food, czyli jedzenie, które mo- możecie sobie zapakować na wynos do pojemnika. I tutaj Wam przyniosłam taki kubeł, ponieważ ostatnio nie chciało mi się robić obiadu i wstąpiłam właśnie tam e, i zakupiłam taki oto makaron. I czekajcie, pokażę Wam. Makaron wygląda tak. Makaron z kurczakiem, no palce lizać. E, Macie do wyboru e, różnego rodzaju sushi, tak jak mówiłam, wody aloesowe, świetne napoje, owoce, przekąski, e, pyszne zupy, pikantne, mniej pikantne, jest nawet na ciepło chicken curry, także polecam bardzo gorąco Wasabi e, Sushi and Bento. Bardzo fajna sprawa, e, duża sieć, także polecam serdecznie. Ok, jeżeli chodzi o restaurację i o, o jedzenie, w tym miesiącu to już wszystko. Mamy burgerownię, mamy sushi i japońskie jedzenie, mamy trochę muzyki, e, także w tym momencie przyszedł czas na kanały na YouTube. Co Bugi ostatnio wyhaczyła, co poleca i co bardzo lubi. E, pierwszy kanał to stary kanał, o którym już nie chcę mówić, bo pewnie Zuzia miałaby to za złe, czyli Szalona Zuzia, która już nie istnieje. E, teraz ma nowy kanał, kanał, który się nazywa Banshee, ma swój wspaniały program Panierka, rewelacyjna dziewczyna, uwielbiam ją oglądać, poprawia mi humor, naładowuje mnie i jeszcze bardziej moją pozytywną energią. Zawsze walnie jakiegoś fajnego suchara, zawsze poleci jakiś dobry kawałek, fajny film, także link zostawiam Wam na dole, zapraszam do vloga, e, do Banshee. Koniecznie sprawdźcie tą dziewczynę, bo jest naprawdę rewelacyjna. I kolejny kanał, tutaj nie byłabym <laughs> sobą, jakbym po prostu nie była takim samolubem i nie wspomniała o Daily Boogie. Jest to kanał vlogowy, który postanowiłam założyć, z którego się bardzo cieszę i w tym momencie chciałabym Wam bardzo podziękować, ponieważ jest już Was ponad cztery tysiące. To mnie napędza do nagrywania, to daje mi takiego powera, żeby jak najwięcej tych vlogów się pojawiało i dlatego w Niekosmetycznych Ulubieńcach o moim kolejnym kanale, drugim vlogowym kanale musiałam wspomnieć. Także Daily Boogie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mnie, mojego drugiego kanału, to zapraszam bardzo gorąco. Dobra, spoglądam sobie tutaj w w moją ściągę. Troszkę będzie gadania, ale też mam troszeczkę rzeczy Wam do pokazania. E, dobra, kolejna rzecz to moje dwudzieste piąte urodziny. E, I w tym momencie bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za wszystkie wspaniałe wiadomości, za wszystkie życzenia. Naprawdę, czytając niektóre życzenia śmiałam się, czytając niektóre życzenia płakałam. To naprawdę jest wspaniałe, że, że ja Was nie znam osobiście, a tyle ciepło od Was bije, tyle wspaniałych słów, także dziękuję Wam bardzo. czternastego maja e, obchodziłam swoje dwudzieste piąte urodziny. E, oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć, jak te dwudzieste piąte urodziny spędziłam, to zapraszam na Daily Boogie. Tam, jeżeli jeszcze nie widzieliście, możecie zobaczyć, co ciekawego robiliśmy i gdzie byliśmy, bo byliśmy nad morzem. Także w tym momencie, w tym momencie, w tym miesiącu musiałam wspomnieć właśnie o moich dwudziestych piątych urodzinach, bo jakżeby to było, jakbym nie wspomniała w niekosmetycznych ulubieńcach o swoich urodzinach. Kolejna sprawa to, jeżeli śledzicie mnie właśnie na Daily Boogie, jeżeli śledzicie mnie na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze, to na pewno zauważyliście, że przy mojej twarzy, koło mojej twarzy coś się zmieniło. Pierwsza rzecz to jest tatuaż, nie wiem, czy teraz zobaczycie. Zrobiłam sobie w końcu mój wymarzony klucz wiolinowy, do którego się zbierałam dość długo, aż w końcu to nastało, nastał ten moment i zrobiłam sobie tatuaż. Również filmik z tego wydarzenia możecie zobaczyć na Daily Boogie. I kolejne rzeczy, które się zmieniły i dużo z Was już zauważyło, to są moje dwa kolczyki. Tragus, e, przepraszam, tutaj jest Tragus, nigdy nie wiem, jak to się wymawia, e, i tutaj jest kolejny. Jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszę, że w końcu to zrobiłam. E, pytałyście mnie, jak dziurki się goją, jak jest z ich pielęgnacją. E, powiem Wam tak. U mnie goją się naprawdę bardzo długo. E, cały czas boję się spać na tej stronie, e, także no to nie jest tak hop siup, e, ecie pecie, tylko po prostu troszeczkę czasu nam to zajmie, zanim nam tutaj to wszystko ładnie się zagoi. Ok, kolejna rzecz, e, o której chciałabym Wam powiedzieć, to już Wam mogę pokazać, są to świeczki z funciaka, świeczki Chupa Chupsy, e, które może nie wyglądają zbyt efektownie, bo już jedna z Was mi napisała, że po prostu wyglądają jak e, znicze, no niestety, ale pachną bardzo ładnie i moim zdaniem jak za cenę jednego funta warto wypróbować. E, I tak jak już mówiłam, e, one nie pachną e, po pięciu minutach od rozpalenia, po dziesięciu, po piętnastu, dopiero po jakiejś godzinie, a ja jak palę świeczkę, to palę naprawdę długo, e, ten zapach się wydobywa. Ja nie mam dość dużej sypialni, nie mam też małej sypialni, ale super u mnie się, e, super u mnie się, słuchajcie, no patrzcie, kot mi tutaj chodzi po ważnej rzeczy, którą chcę Wam pokazać i normalnie aż mi serce zadrżało, bo jakby mi to z rzecz zniszczył, to chyba bym go normalnie, nie wiem, nie wiem, co bym mu zrobiła. Także świeczki Chupa Chups polecam bardzo gorąco, dostępne u nas w Poundlandach za jednego funta. Moim zdaniem może nie tak e, intensywne jak Yankee czy jak Kringle Candle, ale naprawdę godne polecenia. Po jakiejś godzince w mojej sypialni naprawdę ślicznie pachnie, także super. Kolejna świeczka, jaką chciałabym Wam polecić, jest to świeczka z Tesco, e, którą możecie kupić na dziale z rzeczami do domu. E, tutaj mam akurat kokosową, bardzo ładnie pachnie.
Kokosami, zapach przepiękny, zapach takiej pina colady, e, także rewelacja. Jeżeli, jeżeli szukacie jakichś tańszych świeczek, tańszych odpowiedników, to te zdecydowanie z czystym sumieniem mogę Wam polecić. Ok, kochani, jedziemy dalej. Teraz jedziemy z rzeczami, które mogę Wam pokazać. No świeczki w sumie już Wam pokazałam. E, pierwsza rzecz stoi tutaj daleko, dlatego że nie chciałam jej postawić na łóżku, bo jakby mi kot rozlał wodę, no to by było nieciekawie. E, widzieliście już w moim haulu coś, co sprawia mi dużo radości. Naprawdę mnie takie rzeczy bardzo cieszą. Jest to mój mega wypasiony, duży kubek do picia wody. E, I ostatnio mam po prostu jakąś fazę na picie wody e, z dodatkiem pomarańczy. Naprawdę wspaniale smakuje, fajnie gasi pragnienie i na takie ciepłe, upalne dni super sprawa. E, oczywiście były dostępne różne kolory. Moim zdaniem różowy najbardziej mnie odzwierciedla, także to zdecydowanie ulubieniec, jeżeli chodzi o kubek. E, Kolejnym ulubieńcem, też już na pewno widzieliście, jest mój tada, miętuskowy kubeczek do koktajli. W tym miesiącu, w poprzednich miesiącach strasznie się nastawiłam na koktajle i czasem zamiast robienia sobie po prostu jakiegoś śniadania, robię sobie takie bardzo fajne, pełnowitaminowe, takiego witamin shake'a właśnie w tym moim kubeczku do koktajli i do shake'ów. Także to zdecydowanie ulubieniec w tym miesiącu, w poprzednich miesiącach. Słuchajcie, kolejne rzeczy, o których chciałabym Wam powiedzieć, to sole. Sole do solenia potraw, do potraw. Ja te sole na przykład bardzo lubię używać, żeby sobie troszeczkę posolić pomidorka. Ja wiem, ja przez jakiś czas nie jadłam soli, później troszeczkę znowu do niej powróciłam. No niestety, to jakoś ciężko mi jest z soli zrezygnować i tutaj przyniosłam Wam fantastyczne sole. Pierwsza sól to jest chili sea salt, czyli po prostu sól morska z chili. Jest taką torpedą, jest tak ostra. Ja ją uwielbiam dodawać do różnego rodzaju makaronów, do różnego rodzaju sałatek, nawet do, do, do kurczaka bądź do mięs. Także to jest pierwsza sól, którą bardzo lubię. Natomiast moja ulubiona, jakbym miała wybrać taki numer jeden, to jest sól czosnkowa. Oczywiście sól morska czosnkowa. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda, jakie ona ma granulki. Przepyszna do pieczonych ziemniaków, do pomidorków, no rewelacja. I ostatnie, jaką tu przyniosłam, to cebulowa sól morska. Również fajna i co mi się w nich podoba, to że jest po prostu e, zawartość takiej suszonej cebulki. Także te sole z czystym serduchem mogę Wam polecić, bardzo lubię, no są po prostu fantastyczne. Dobra, dwie ostatnie rzeczy, dwie ostatnie rzeczy z Michaela Korsa. E, pierwsza rzecz to na pewno również w moim urodzinowym vlogu mogliście zobaczyć, że od Krzysztofa dostałam na urodziny prezent, który bardzo mnie zaskoczył, czyli łańcuszek Michaela Korsa. Krzysiek mi nic nie powiedział na ten temat. Wyobraźcie sobie, jaka była moja mina, kiedy ten łańcuszek po prostu zobaczyłam. Także łańcuszek prezentuje się tak, no moim zdaniem śliczny, błyszczący, pozłacany, z różnego rodzaju diamencikami, fajnie wygląda, troszeczkę takiego rose gold, troszeczkę e, białych kamieni, no bardzo ładny, delikatny, e, bardzo się z niego cieszę i tak jak mówię, jeżeli oglądaliście mojego vloga na Daily Boogie, e, to na pewno mogliście już ten łańcuszek zobaczyć, także nie rozstaję się z nim, e, pasuje mi do każdej stylizacji, jest bardzo delikatny, subtelny, no i to zdecydowanie taki niekosmetyczny ulubieniec. I ostatnim niekosmetycznym ulubieńcem, o którym chciałabym Wam pokazać, pokazać, powiedzieć i go pokazać, jest to moja nowa zdobycz, czyli torba Michaela Korsa, na której siedział po prostu kot przed chwilą i tak jak mówię, mało co nie dostałam zawału. Słuchajcie, to jest moja nowość, czyli The Jet Set, nowa torba, którą mogłyście już zobaczyć, jeżeli śledzicie mnie na Facebooku, na Instagramie. Z torbą się nie rozstaję, jest przepiękna, taka moja jedyna wymarzona. I również z tego wypadu, z wypadu po, po mojego Michała, vloga możecie zobaczyć na Daily Boogie, już niebawem na kanale się pojawi. Także to ostatni ulubieniec, mam nadzieję, że mi posłuży, że będzie się fajnie nosiła, no jak na razie jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. No i tacy ulubieńcy niekosmetyczni dobiegają u mnie końca. E, obiecałam konkurs, oczywiście będzie konkurs. E, słuchajcie. Tak, mówiłam Wam o piosence mojej ulubionej zespołu HAPPYSAD i konkurs będzie dotyczył właśnie tego zespołu. Co musicie zrobić, to po pierwsze zasubskrybować kanał HAPPYSAD. Oczywiście linka znajdziecie na dole. Kolejna rzecz, odpowiedzieć na pytanie. Także musicie zrobić w sumie tylko dwie bardzo proste, błahe i banalne rzeczy. Pierwsze to zasubskrybować kanał HAPPYSAD. Drugie to odpowiedzieć na pytanie, z jakiego miasta pochodzi zespół HAPPYSAD, gdzie powstał, gdzie został założony, skąd pochodzą chłopacy. Do wygrania oczywiście będziecie mieć wspaniałą płytkę z autografem specjalnie dla Was oraz również y, wspaniały plakat z autografem tylko dla Was. E, konkurs potrwa tydzień. Pod filmikiem, pod tym filmikiem piszcie mi, skąd pochodzi zespół HAPPYSAD. E, zasubskrybujcie kanał e, zespołu. No i do wygrania moim zdaniem bardzo atrakcyjne nagrody. Po tygodniu na Facebooku i pod tym filmikiem napiszę zwycięzcę, także słuchajcie, jeżeli jesteście gotowi, to zapraszam Was do konkursu, do subskrypcji HAPPYSAD i napiszcie mi, skąd pochodzi zespół i gdzie został założony. Także to by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. E, czekam na Wasze komentarze w sprawie konkursu. Do wygrania płytka, plakat z autografem specjalnie dla Was, także myślę, że nagrody są rewelacyjne. E, zachęcam oczywiście do wysłuchania wszystkich piosenek. Dajcie znać, jak Wam się podobają. To by było na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Przesyłam buziaczki.